Witam Was dzisiaj z Valletty. Tak próbuję to wszystko wyostrzyć. Zachodzi już słońce, ale widoki są po prostu tak cudowne, że chciałabym dzisiaj nagrać film właśnie z Valletty na Malcie. No jest przecudnie. Natomiast oczywiście będę Wam wklejać różne fragmenty w ciągu dnia, również strzelanie z tych słynnych armat, bo byliśmy tutaj już w Valletcie od rana, a już zachodzi słońce i mam takie widoki. Kupiłam sobie kolczyki i taki wisiorek, który był tani, ale też mi się bardzo podoba. Więc po prostu no, jestem bardzo, bardzo zadowolona. I no, zostawiam Was z tymi wszystkimi widokami i z, i z tymi innymi miejscami, które też będę Wam dzisiaj wszystkie pokazywać. Chodzi o to, że to jest ten słynny krzyż maltański. No i dlatego taką pamiątkę sobie wybrałam. Cudne. Widok z Valletty na Trójmiasto, do którego też dziś się udamy. I widok z Valletty również na Trójmiasto, ale z samego rana, kiedy właśnie przyjechaliśmy. Wszędzie mury obronne, z których roztaczają się nieziemskie widoki. No i te uliczki przeszywające Vallettę wzdłuż i wszerz. Tutaj widok już na te armaty, które za chwilę będą wystrzeliwywać kule. Turyści się zbierają, gdyż właśnie w określonej godzinie jest no, takie show, można powiedzieć. Widzimy, że tutaj nawet można kupić sobie kawę, zjeść coś. No i te piękne widoki rozciągające się z każdego muru, z każdej strony Malty. Nie wyobrażam sobie, jak można jej w życiu nie odwiedzić. Uważam, że zwiedziłam może dziesięć procent tego, co można by było tutaj. Widzicie, jakie to są ogromne, ogromne tutaj przestrzenie. Naprzeciwko to Trójmiasto, które też będziemy zwiedzać i w tym filmie Wam pokażę widok właśnie odwrotny tutaj na te armaty stamtąd i udowodnię Wam, że warto jest też tam pojechać i to zwiedzić. Warto tu zwrócić uwagę na te dwa olbrzymie statki z żurawiami. W dalszej części filmu właśnie będę przy nich.
Odrobinę naturalnego dźwięku. No, natomiast myślę, że on nie jest najlepszy, zwłaszcza przy oglądaniu filmów. Dlatego się go pozbywam. A tu już z bliska gotowi żołnierze, którzy będą wystrzeliwywać armaty w okręty, które mogą zaatakować Maltę. Muzyk gra na żywo przy jednej z restauracji, tak więc zmieniam na oryginalny dźwięk na chwilę. Fajne, że jest tak dużo wszędzie schodów, ale nikomu to nie przeszkadza, żeby przy jednej restauracji sobie poradzić i mieć stoliki nawet na innym poziomie. Schody, schody, schody. I wszędzie restauracje na schodach. Na sprzedaż, jak ktoś jest zainteresowany, całe mnóstwo mieszkań na sprzedaż. O, nawet kotek siedzi za oknem. No i tu już widok też z innej strony Valletty. Tu turyści męczą konie, których można wiele tu spotkać, ale no najwięcej jest tych strasznych samochodów, które psują widok w Valletcie. No gdyby nie to, to można by było sobie tak iść jeszcze w piękniejszych widokach. A jak ktoś szuka pracy, to proszę bardzo, też można się zatrudnić. Nie ma problemu.
Tu się wbiliśmy do galerii, gdzie naprawdę były fajne zdjęcia właśnie z Malty, obrazy i zdjęcia różnego rodzaju. Taka przestrzeń wewnątrz, ale na uwagę zasługuje właśnie taka konstrukcja typowego domu na Malcie. Można z bliska właśnie zobaczyć, jak to pięknie wszystko wygląda. Domek dla lalek. A za chwilę zobaczycie, że ten sam dom właśnie jest na zewnątrz też i też go filmuję. O, a tu oryginał. Valletta. A tutaj jesteśmy już w Trójmieście dla odmiany, czyli w tych małych miasteczkach naprzeciwko Valletty. I jest chyba nawet fajniej. Między domami jest spokój, nie ma samochodów, mało turystów, egzotyczne widoki.
Mniej. Dzisiaj jesteśmy w jednym z takich miast bardzo blisko Valletty. To się nazywa Trójmiasto. Dzisiaj jesteśmy w Trójmieście, czyli bardzo blisko Valletty. Będziemy właśnie oglądać Vallettę, ale z drugiej strony, z drugiej strony morza, żeby zobaczyć widok właśnie na Vallettę, a nie z Valletty widok. I ja szczerze mówiąc jestem tutaj też zachwycona, bo jest jeszcze mniej ludzi niż na Valletcie czy w Valletcie i jest bardziej tak spokojnie i cicho. Wszędzie są oczywiście święte obrazki, święte figury, kościoły, więc chodzenie tutaj po tych uliczkach sprawia mi ogromną frajdę. Jonati Grima. Jest nawet fajniej niż w Valletcie, dlatego że nie ma aż tak dużo samochodów, nie ma aż tak wielu turystów. I nawet tak bardziej wygląda to miasto zachowane w takiej swojej staroci i w takiej swojej, nawet te posadzki tutaj są takie bardziej klimatyczne. A wszędzie oczywiście Maryjki, moje kochane. Taki malutki. Wiecie, jak ludzie tutaj dbają. A tak to wszystko tutaj wygląda. Troszkę wieje wiatr, więc uważam, że mogłoby być tak bardziej gorąco, bo tutaj przez to, że jest tak wysokie są budynki, to rzadko tutaj też świeci słońce, więc mogłoby być dzisiaj troszkę cieplej, a jest dość wietrznie. A zobaczcie tego kaktusa tam, jak tam się wije taki kaktus, widzicie, jaki fajny?
Tam można by było pewnie dalej pójść. Te uliczki są tutaj tak ciekawe. Dzieje się cały czas coś takiego magicznego. O i oczywiście wszędzie są Maryjki. Ja to tak nazywam Maryjki, tak jak właśnie w Warszawie. Nagrałam taki film nawet Maryjki w Warszawie na Pradze. No natomiast tutaj one są przecudowne i ich większa ilość jest. No i jest bezpiecznie, tak? Więc ja tutaj bardzo dobrze się czuję. I rzeczywiście następna uliczka, nie? Więc no jest po prostu cudownie, cudownie. O, teraz jak wyszło słońce, to natychmiast gorąco. Słońce pali, ale jak zajdzie, to taki wietrzyk jest chłodny. Miesiąc wcześniej mogłoby być na Malcie jeszcze lepiej niż teraz, ale takie upały, jakie wiem, że są latem, to chyba ja bym się nie nadawała aż, bo czasami teraz jest mi za gorąco. Ja rozumiem, o co chodzi, jak nie możesz wejść na balkon, bo cię parzy wszystko i uciekasz z balkonu i właśnie zamykasz rolety, już wolisz ciemność niż takie upały. No, ale ja się tutaj czuję nawet lepiej niż w Valletcie, czyli w tym Trójmieście, tak chodzimy sobie po tych wszystkich uliczkach, a tak naprawdę to próbujemy dostać się do tego widoku właśnie na Vallettę, z drugiej strony. I mam nadzieję, że tam dotrzemy. Ja nie mam mikrofonu, więc muszę głośno mówić, bo już myślałam dzisiaj, że już mam tyle materiału, którego nie użyłam, że już na pewno dzisiaj nie będę kolejnego filmu nagrywać, a tu jednak mi się chce i tak są fajne widoki, że ja cały czas coś biorę jednak kamerę, no nie mogę. O, jaka tutaj, każda jest inna. Każda Maryjka jest inna, każda jest niepowtarzalna, każdy gdzieś tam swoją Maryjkę stawia w oknie. Ja też bym chętnie postawiła. Już y, zaczyna się morze y, i piękne widoki kompletnie z drugiej strony, więc już prawdopodobnie będę też y, mm, udawać się w tamtym kierunku.
No i ukazał się nam taki widok. Jeszcze nie wiemy, w którą stronę pójść, ale pierwszy widok jest oszałamiający.
No tutaj jest naprawdę niesamowicie. Jesteśmy w Trójmieście, ja to tak nazywam, a jeszcze się nie nauczyłam tych poszczególnych miejsc, ale może zanim nagram film i go zmontuję, to wszystko będę wiedzieć, bo tak człowiek się uczy w czasie.
Żeby to wytłumaczyć, Valletta, tutaj to miasto, które jest stolicą, najstarsze, ma piękny widok właśnie na port. Natomiast my zwiedzamy to Trójmiasto. Isla, Birgu, Kalkara.
Tak, jak ja jechałam na Maltę, to nie wiedziałam, że jest Trójmiasto, czyli takie miasta małe naprzeciwko Valletty, z których właśnie można oglądać Vallettę. To jest dość ważne, dlatego że najczęściej turyści jadą na trzy dni na Vallettę, nad morze, jakąś plażę sobie wybiorą, no i tam na Gozo, na tą drugą wyspę.
A ja będę tutaj dziesięć dni, dopiero jestem chyba sześć czy siedem i ja mi się wydaje, że ja nic nie zwiedziłam, że ja ciągle nic nie wiem, więc naprawdę dziesięć dni na Maltę to jest za mało, a co dopiero trzy.
No, przepraszam za ten wiatr wiejący w mikrofon, no nic z tym nie mogę zrobić.
Proszę bardzo, na sprzedaż. Można zadzwonić, jest, jest numer telefonu. Na takiej ulicy naprzeciwko apartament także, ale jest po prostu crazy, taki piękny, nie wiem jak to filmować, ten, ten koń.
Tu dotarliśmy już do tego portu. Jest nawet pomnik poległych w katastrofie morskiej. No i tutaj już widzicie właśnie te statki, które stały po drugiej stronie właśnie Valletty w tym momencie, kiedy były wystrzały z armat. I tutaj z bliska olbrzymi, olbrzymi statek. A to już ja, kobieta statek, albo latarnia morska. Nie, statek na Malcie. No fajnie to wyglądało. Tu już wzywam, żeby wyjść w górę, bo tutaj w różnych takich przestrzeniach, oknach też świetne widoki, a więc stwierdziłam, że może nawet coś powiem. Niestety mocno wieje wiatr.
I muszę Wam powiedzieć, że taka moja nadwrażliwość tutaj się obudziła w znaczeniu tej ilości samochodów. Bardzo mnie męczą samochody na Malcie, bo za mną naprawdę cudowne, cudowne widoki. Nie mogę się nimi nacieszyć, ale z drugiej strony już zaczyna mnie aż boleć głowa od ilości samochodów. Naprawdę, jakbym teraz Wam pokazała tutaj już ulicę, to samochód jedzie za samochodem i nie można przejść na drugą stronę ulicy. Rzadko się zdarza jakakolwiek przerwa między samochodami. I one jeszcze jadą w taki sposób odwrotny, bo jest ruch lewostronny i to jest tak straszne.
Wiatr tak mocno wieje, że może się tutaj dogram. Opowiadam o tym, że na Malcie jest bardzo, bardzo dużo samochodów. Nawet rekord przypadający na jednego człowieka. I że jak wchodziliśmy tutaj na to wzgórze, to nie minęliśmy żadnego, a żeby przejść na drugą stronę ulicy, to musieliśmy bardzo długo czekać. Tu pokazuję, że fajnie wyglądają wszędzie też wysoko ubrania, jak się podniesie głowę.
Tu wychodzimy na ten piękny krzyż na rogu.
Nie da się przejść, nie da się przejść, nie da się przejść. Jeszcze zaraz auto będą jechać. Tutaj chłopcy łowią ryby.
Jestem ja, a za rogiem ukazała się święta Teresa z Avila. Dom świętej Teresy z Avila, zamknięty, ale za rogiem okazuje się, że jest kościół pod jej wezwaniem. Na górze Święty Józef, więc no oczywiście wbijam się do kościoła, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Mamy szczęście, bo trafiamy na mszę świętą. Na ołtarzu wizerunek właśnie świętej Teresy z Avila, Duch Święty, jedno z jej mistycznych objawień. Z boku figura Jezusa cierpiącego, który spowodował jej nawrócenie. A to widok po wyjściu z kościoła na port. To wygląda momentami lepiej niż w Wenecji, gdzie oczywiście też byłam, ale polecam gorąco Trójmiasto. Kiedy będziecie na Malcie, to myślę, że nieodzownie trzeba te wszystkie tutaj mniejsze miejscowości naprzeciwko Valletty również zwiedzić. Przepiękne. No i w końcu dotarliśmy do tego ważnego punktu widokowego, oto Valletta od strony Trójmiasta, czyli też właśnie inne te cypelki tych miast. Myślę, że było warto. Jak przyszliśmy, to akurat był koniec tych wystrzałów armatnich, bo one są rano i wieczorem, ale już nie zdążyłam ich niestety nagrać. Widać tam jeszcze ten dym, więc właśnie w tym miejscu są ustawione te armaty w Valletcie, ale to już akurat było ostatnie i mam tylko dym.
Ale jak widzicie, widok niesamowity, aparat fotograficzny, żadna kamera tego nie obejmuje, nie widać tej atmosfery. Myślę, że bardzo warto jest przyjechać na Maltę, jest niedroga, blisko i ciepła. Jutro będziemy jechać stamtąd na Gozo, więc też już Was zapraszam. Nie wiem, kiedy zmontuję filmik, bo to jednak troszkę trwa. Natomiast zachęcam do subskrybowania mojego kanału, jeżeli jesteś zainteresowany pięknymi miejscami, które warto odwiedzić. I nie jechać w ciemno, tylko wiedzieć, że warto. To, co ja Wam pokazuję, to jakiś ułamek tego, co tu można zobaczyć. Sami widzicie. I na pewno ja tu jeszcze wrócę.
Yeah, how crazy, look. Even this, like you have perfect view of the harbor and it's empty.
It's beautiful, amazing. Look, they make new step already.
It looks scary, man. <laughs> I don't know.
Oh, the one of the most exclusive apartment on the world.
<coughs>
Look, it's beautiful. Parking garage here, and it's so nice.
Przy brzegu z samego wieczora jeszcze oglądamy moim zdaniem najdroższe jachty świata, przynajmniej takie, które ja na własne oczy widziałam. Pewnie właściciele raz do roku nimi wypływają, natomiast są czyściutkie, lśniące, załoga gotowa. Można ponoć nawet wygooglać każdego z nich, ile jest wart, ile kosztuje jego utrzymanie. No i jeszcze zapraszam Was na tą ostatnią taką przechadzkę po porcie. No myślę, że jest warto. Patrzcie, jak to wszystko wygląda. No, aparat tego nie oddaje, ale kiedy ja byłam blisko właśnie tych jachtów, to chyba po raz pierwszy mm, byłam aż tak blisko tak drogich jachtów, które tak lśnią nowoczesnością, luksusem i myślę, że warto też się temu przyjrzeć.
Dla klimatu można przejść się takim mostkiem podświetlanym, no, który tak naprawdę też jest fajny i w połączeniu z tymi drugimi jachtami, ale robi wrażenie. Warto, naprawdę warto było zwiedzić Trójmiasto, no i właśnie Vallettę. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie jeszcze raz. Valletta na Malcie. No jak czuję się jak w niebie.